Siemanko.
No kurwa.
Na chuj tkniesz, ty dzbanie, ty.
To będziesz nagrywał teraz?
No tu już leci, debilu.
Aha, to sorry.
Myślisz, czego siemanko gadałem? O, nice try.
To pozdrawiam YouTube.
<laughs> Co jest, ty? Chłop się naćpał.
Do stosu, kurwa.
Wiesz, że tej mapy nie lubię.
A ja lubię nawet.
No Jezu, ma DF-a. No ja wiem, to jest
Ole pływa na wodzie śmiesznie, ty.
Pokazałem.
Oj.
Pokazałem się. Dobra, bo ja walę smoka i się walacie.
Tu i 20 minut ta ręka trwa. No dobra.
Super, czemu tak słabo?
Coś ty grałeś?
Jak słabo?
Siódma arena?
No to chłopie, czej. Ja dopiero jednego dodam tylko. Ale fart, ty.
Dobra, ja.
Wkurza mnie już ten gościu.
Chuj, chuj, chuj.
Nie mów tak brzydko.
Obciąg. Chuj, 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 kurwa i chuj, no. Wspólniak 4-2-0 S.
Dobra, to trzeba będzie dać plus 18, ty. Ty tyle przekleństw.
No i chuj.
Zamknij dziurę, bo ty... O, sorry. Ty Foxy nagrywasz coś, nie?
Nie no, w piździe, kurwa.
Co jest, ty? Nie razu go nie trafiłem. O, dostał. Kurde, tylko w chłopa nie mogę trafić, ale walnąłem skana. To go trafiłem.
Później tak już.
No co jest?
No w końcu, ty.
Jest AWP, AWK, AWK.
Fajnie, że też gościa kurwa dostaliśmy.
Się strzela.
Gnoju bez głowy.
Amo nie ma.
<laughs> Co jest? Dostał znowu. Na bombę w oko. Ty, ale ta nowa Hyperbestia ładna nawet.
Co ty gadasz, jest taki skin do nowy?
No, Hyperbestia, chłopie, ale jaki ładny.
Zacząłem.
A, pewnie chłopcy sobie tak ustawił.
A
Albo...
Zaraz kończę.
Witam.
Siema.
Dzień dobry.
O, nice.
Kurwa, no nie.
Wiedziałem.
No kurwa, co on z tego digla do chuja strzela? Ja nie wiem.
Głowę kur...
Który?
No ten kurwa wajer. Pierdolony ty. Pojebany jest jakiś.
Co jest? Drazek wyleciał ostro, kurwa, ty. Nie pogrzało cię? O ty kurwa farcie.
<laughs> Fuck.
No bo kurwa w ten łeb twój się nie da trafić ty w tego skina. To jest chore.
Panowie.
Aha, dobra, pokaż mi to. Ale fart.
Co?
No Polaczek, gdzie ty jesteś? Na siódmej. Mówię, że mi słabo idzie.
No.
No.
No ja na szóstej, kurde. Ej, na piątą. O, ta wupka to jest przepiękna w tym fejdzie, ty. Kurde, chciałbym ją mieć, ale ona za droga jest. Też AWP fejda ma. No.
Czemu zawsze ja?
Bo tylko ty masz. <laughs>
Zresztą to ci mogę tego wywalić, Cooper, za ręki.
Nie, weź na rękę, nie trzeba.
<laughs>
Co jest? Jezu, ty. Pierwsza mapka jak wbiłem, to mi tak fajnie się dało. Chwilę, moment i pierwsza arena byłem, a teraz mi coś nie idzie.
No ja też miałem tak na początku, kurwa, wbiłem, od razu na pierwsze wszedłem, nie?
No a później dupa, nic nie idzie.
Już tego, a później chuj spadł.
Ole. Spuniak 420, jakiś nick.
Farciarz, kurwa.
<laughs> Farciarz, kurwa. Chłopy co gadają. Jezu.
Undead.
Kucnąłeś i w łeb ci nie mogłem trafić. W ciało dostałeś.
No widzisz.
Co? Co ja powiedziałem, ty?
A co widzę?
Krzyśka.
Nie, nie pamiętam.
Siema, Krzyś.
Patrz, kucnąłem, nie mogłem ci w łeb ci trafić i trafiłem ci w ciało.
Co jesz?
Może dla mnie?
Kurwa.
To tak smacznego.
Nie, dla chłopa. Tak, ale skąd ja powiedziałem?
<laughs> Dobra, kurwa.
Kucnąłeś, nie mogłem ci trafić w łeb i trafiłem cię w ciało.
No dawaj no haj.
Bo kucnął.
No.
A udało ci się, nie mogłem trafić na początku.
Kucnął, nie trafiłem go w głowę.
No.
I wiesz, strzeliłem nad głową, powiedziałem, że strzeliłem w ciało. <laughs> Nie wiem już. Trzeba spać chyba iść już. Które?
No ja zaraz idę.
Która to godzina w ogóle?
Trzecia coś?
Która?
Trzecia coś.
Kurwa, już tak późno? Jezu.
Ten Karolina mi pasuje.
Ten dostaje 70 w 5, ty.
S? No, musiałem wziąć digla na niego po prostu, bo z tego uspa to nie pykło. Kurwa, pojebało było tyle kredytów.
No też chyba. <laughs>
Dała.
O!
Czej, kurwa.
Który to chciał, kurwa?
To?
Jakiś... Który to chłop był?
No jest, dobra, pistolet też sobie biorę digla, bo to, nie wiem, z uspem coś nie siada.
O, dobra, jakiś.
Leżysz, Polaczek.
Na sensitivity można ustawić jakoś.
Sensitivity, ta, zwalaj na sensitivity.
Ci mówię.
Oj, oj, oj.
Dostałeś hedzika.
Jo. Chodź mi zaraz na filmu.
Jezus Maria, ja Matko Boska. Idę na szluga zaraz. Bo niech mapka się skończy.
Oj.
Marciny. Marcineczek jakiś. Oż kurwa.
Moje pole.
Ty już tam kurwa byłeś. <laughs>
Pole, pole, ja pierdolę. Nie ma kurwa. Co to za Karolinka jest?
Nie wiem, ale banie strzelała. Nie
No dobrze strzela.
O, no,
To Karolinka. Z Warszawy jest.
no już stalker, kurwa.
Jo, kurwa.
Jeba. Obczaił co, gdzie, jak, kurde. Zobaczył dupę.
No.
Wesoło.
<laughs> Normalnie.
Jak obczaja.
Ole fart to był ty.
6 auto.
No kurwa.
Full auto śmierci mu dałem.
Tutaj 52. Tylko się to jest jakiś.
O, miołek jakiś, kto to jest?
Z tobą, Marcinek, nie?
Chłopco, kurwa! Biega.
To ja już, kurwa, jak wychylam i widzę, że kurwa stoisz, to już po chuju, już mówię, już po mnie, nie?
On w ogóle dziwnie strzela, ty.
Za każdym razem tak.
Ja się robię na przykład mokry. Ja się spocony jestem.
Chłopca gada.
Wychylam z rogu, już patrzę, kurwa, ten widzę, że stoi i mówię, dobra, chuj, już zdycham i nara.
Mokry. Ja się czuję mokry. Mokry.
Marcin, pojebany jeszcze z kredytów nie chciał okraść. Dobije 300 to 300 z nich opierdolę.
Ale dostał. Hopcik, hopcik.
Bo ja cię pierdolę.
O ja cię pierdola. Skoczę tu? O, udało się 90 ty. I druga. I cyk, trzecia. O, i czwarta już nie wyszła.
No, zaraz zagramy.
Co? Jeszcze raz powiedz.
Co jest?
Zaraz zagramy. Albo weź, wyślij mi.
Czekaj.
Dobra, uspy moje broń.
Nie no,
Ja idę A.
No chłopie. O kurwa. To będzie się działo. Teraz gdzie ty jesteś?
Fajny model, fajnie ogólnie.
<laughs> Wiem, dzięki. <laughs> Kurwa.
Jezu, co jest?
Nie mogę.
Chłopa nieraz nie dostał, to jest chory.
Kurwa, kolejny z gada, kurwa. Że zajebisty model. Ja wiem, kurwa, mi też się podoba.
Ja pierdolę. Jaka
Jaka bomba, chłopie.
O, Polaczek, szansa rewanżu.
Tylko nie
Pizdę.
O, jak
Nie ma mi tu, kurde. Ty.
Chłopie zbejtowali poszli.
Ja pierdolę.
Idę na A.
Rewolwery znowu.
Nie wiem, na tej mapie z Digla nic nie mogę trafić, ty. Ja zmieniam to.
Co dał chłop?
Dawaj mi uspa.
No to Marcinek tak samo dostał, tylko za WP.
Ej, to ty nie stałeś w miejscu, tylko...
Nie no, to było ładne na powtórce.
A trafiłem cię w nogę.
O kurde. Było to słychać?
Nie.
No.
Jakim cudem on ma 5-letniego weterana, nic nie zabija? Fajnie. Ja tylko 5-letniego weterana, a ma 5 killi.
Dawaj
Jak ładna
To nie prawie 6.
jeszcze raz.
Pojebało mi się 6 killi.
Kurwa. <laughs> Jeden HP miał.
O Jezu, teraz to już w ogóle.
Co? Ale fart życia, kurwa, chyba.
Nie wiadomo, co jest B. Nie ma paty.
Nie, wiesz,
Tam idzie.
Ale to są no-scope'y w ogóle.
byś dostał takiego kurwa.
Midem.
<laughs> Co jest?
No nie.
Mówię, że midem.
Mogę tylko na słowo uwierzyć.
Na magę macie.
Co tu się dzieje w ogóle, ty, ja to w szoku.
No takiego Free Fire'a.
Spirifire.
O kurwa, jego mać.
Słyszałeś to? O kurwa, jego mać.
Jak się mi chłopie chlasnął.
Dobry wariat.
Jak łódka na komunii.
Wojtuś, leżysz. Idziemy na czwartą rękę.
Nikogo nie ma.
Dawaj, robi.
Co?
No ty.
Na pierwszą nie dojdę raczej. Ciężko będzie. W miarę.
Nie zdążysz.
Czy nie, no zdążyłbym zdążył, ale ciężko będzie dojść.
Dupa, ja potem meczu idę spać.
O kurwa, nie wierzę.
Kurwa, znowu?
Ja znam tego chłopa. Spółniak i to jeszcze na digle, ty. Nim się kurwa grać nie da. Na digle. No jakiś dziwny jest.
Ale gówno z tego skauta było.
Kurde. Jeszcze jedna trzeba, ty.
Flash Flash.
Wszystkie pieniądze kradniesz.
No nie wierzę.
Licho.
No seksoholik, no.
Oczywiście, że 5.
Tetris.
Banana.
No jak? Normalnie, banan jak będzie.
Oczywiście, że nie banana.
Dawaj banana, kurwa.
CS.
Piękny wieczór, kurwa.
O ty kurde gnojku.
Dawaj ze mną na kalaszki, rydy ty.
Na kolaski.
No to chociaż siódemkę weźmy, no.
Duścik, duścik, duścik.
5, 5, 5.
4.
4, 4, 4, 4.
4 przygotowane jest.
Jezu, ja na tego spuniaka to nienawidzę, ty.
Jak będzie banan, to idę się najarać, żeby sobie was wyobrażać za
O, to.
Go 4, 4, 4, 5 nie ma co grać.
Nie wiem, ja B.
Jaramy żołta, zielonego lolka, dwie białe kreski, pierdolić niebieskich i tylko spontan od początku do końca.
Kurwa, tak blisko było. To chuj.
Ole usp biały, ty! Pierwszy raz takiego uspa widzę.
Kurwa, ja dziesiąty
No, fajnie.
Jakim cudem to...
Leży gnój.
Dobra.
Kto to tam zaraz ze mną
Padł.
Uff,
będzie? Za
No
ty.
mnie.
kurde.
Tylko tak
Wybielenie, ale ładny ten usp. Taki biały cały.
A co?
Ja będę
No fuck. Dobra, na B. Nie, na A, spoko.
Ciekawe czy będzie. Nie no, będzie jeszcze wyzwanie.
Już hajsu nie mam, nie?
Ale śmieszny ten usp, ty.
Ile ci zostało?
No ile wziąłeś kredytów?
283. Z 2700 chyba?
Ej.
Mało, ale chyba nie.
Leder, leder.
O, uspy.
Trzeba zbierać.
Dupa to jest Polak. Nie wiem, gościu ma przykład w pierdol, nic kurwa jest Rosakiem.
Oś
Ej, kurwa, ciebie nie
Jest.
ty kurwa gnoju, ty.
widać w tym stroju w ogóle. Przy tych deskach.
Ile dostałeś?
Ej, chłopaki, to jest Ukrainiec.
Co my banana teraz gramy, kurwa?
34 HP ci zostało.
Ukrainiec. Ukrainiec.
Dobra, dziękuję za oglądanie. Siemano. Nara.
Chyba Ukrainiec.